Cel w sporcie może być jeden, celem jest zdobycie medalu. No, każdy inny cel w sporcie, nawet jeśli komuś wydaje się bardziej realistyczny i bardziej umiarkowany, jest celem z mojego punktu widzenia, z punktu widzenia popularyzacji dyscypliny, e, można powiedzieć nawet, że bezsensownym, dlatego że w sporcie tak naprawdę chodzi o zwycięstwa i w sporcie chodzi o medale. No i jedziemy walczyć o medale i mamy na to realne szanse. No jeśli chodzi o panie, to panie nas przyzwyczaiły, że od wielu lat z różnego rodzaju imprez drużynowych wracają z medalami, więc czemu tym razem nie może być tak samo, jeśli chodzi o mistrzostwa w Reykjaviku. Natomiast jeżeli chodzi o panów, to e, sytuacja jest taka, że no, od wielu lat nie mieliśmy sukcesów drużynowych. O ile mamy wielu znakomitych zawodników indywidualnych, Radka Wojtaszka czy młodego Jana Krzysztofa Dudę, to w tych sukcesów drużynowych nie mieliśmy. Ale drużyna jest coraz lepsza. I ja liczę na to, że nasi zawodnicy zagrają po medal. Mamy, można powiedzieć, nowego trenera, to znaczy Bartosz w tej roli jest jako kapitan, jako trener, jest, jest sprawdzany od jakiegoś roku, natomiast no, mamy w, tej, w tym momencie już podpisaną konkretną umowę na ten rok, konkretne plany działań. No i chcielibyśmy, żeby, żeby zawodnicy myśleli tymi samymi kategoriami, to znaczy my jedziemy tam grać o medal. Oczywiście jak, jak będziemy rozmawiali o samym wyniku, no to będziemy już sobie rozliczali, czy to było miejsce w, w trójce, czy może było czwarte, piąte, szóste, ale z punktu widzenia promocji dyscypliny ważny jest medal. Jak będziemy na czwartym miejscu, to nikt o nas nie będzie mówił. Jak będziemy mieli medal, to będzie o nas głośno.